No popatrz, no to jest wow, ciekawie, nie? To jest na zdrowie idzie. To jest na zdrowie. Ja w ręku trzymam. Chodź. Chcesz to w butach?
Krewetki. A krewetki.
Krewetki to będzie w domu, to już będzie, okej?
Jej! O, krewetki.
No, dwie.
Dzisiaj, dzisiaj to to zrobi. Zamiast kurczaka.
No. Krewetki się smaży.
Robimy reklamę Del Rey hotelu. Sorry, ale jestem cięta. Fajnie było. Wow, jakiś kot. Fajne miejsce. Pokój brudny. Jakieś pająki łażą, ale zajebiste miejsce. Mówię wam. Idziemy dalej. Jest grubo po północy, więc jest wszystko zamknięte. Jest czwartek. Nie, przepraszam. Zaczął się piątek. No dobra. Skończę tą relację, bo chyba mi nie za bardzo wychodzi. Nie będę wam pokazywać, gdzie mieszkałam, chociaż notabene jest to pokój trzynaście. Nie wierzycie? No dobra. Pokażę wam, że to jest pokój numer trzynaście. Nie wiem, jak to się stało, ale taka jest prawda. A to jest moja rodzinka. Popatrzcie, jakie fajne zwierzaczki. To jest mała... Au, mała linka winda mnie mało co nie przycięła.
Bo co nie widzi?
To jest, to jest Maksiu, który... Nie, no ta, to światło to jest zajebiste. Idziemy cztery.
A teraz właściciel komórki.
Cicho, cztery A.
A, znowu zatrzymało.